Yo, siemano, ae, ae, siema, siema. Widzieliście może ten glitch już, ale tutaj chodzi o to, kto najlepiej to tłumaczy. Tutaj z niemieckiej ziemi wzięty świeżo glitchek taki. Zaczynamy sesję na publicznej. Jak będziemy się teleportować, to używamy właśnie swobodne celowanie najlepiej. Co potrzebujemy, to jest MCO, mobilny centrum operacyjny i z tyłu numer 3 musi stać przechowalnia pojazdów osobistych. Musi tam być. Wyszliśmy już z bunkra, zaczynamy sesję najlepiej w bunkrze, odrodzić się w bunkrze i wyjdziemy już na zewnątrz, żeby mieć te niebieskie ikonki na mapie. Oczywiście potrzebujemy biuro do tego i albo arenę, klub nocny, penthouse w kasynie, salon gier i chyba też baza. Tam muszą stać darmowe elegy do stracenia. Wchodzimy właśnie do mobilnego i tam stoi pojazd do kopiowania i nim wyjeżdżamy. Najlepiej to używać te pojazdy z areny wojny, ale oczywiście elegy niestandardowy też nieźle można na nim zarobić, jeśli jeszcze nie masz kasy. Jedziemy tutaj mniej więcej. Ukryte opcje, dajcie na wydarzenia, ukryję, żeby nie mieć jakiejś wojny handlową, czy jakby coś takiego, żeby nie popsuło glitcha. Lecimy teraz teleporcikiem do właśnie biura. Ja myślę, że tutaj musisz tylko się teleportować, bo później musisz się z biura wyteleportować i to inaczej się chyba nie da, więc jedno jedynie musimy to robić przez teleport. Szukamy znajomego, kto jest w innym trybie. Dołącz do gry. Więc glitch na to mówię solo, ale powiedzmy, że to nie jest solo, bo po prostu potrzebujesz kogoś, żeby zawsze dołączyć, nie? Na Xboxie dowiedz się, czy ten kolega jest na innym trybie. Możesz do niego dołączyć sesję, albo po prostu potwierdź ten drugi, a drugi, potwierdź pierwszy komunikat, sorry, a drugi, co pisze ten o celowaniu, zawsze anulujemy. Na PlayStation wchodzimy na społeczność albo do znajomego i po prostu pierwszy komunikat mamy, to dwa razy wciskamy PS przycisk i znowu dołączamy do znajomego. Jak pojawi się ten drugi komunikat o celowaniu, to właśnie wtedy anulujemy go też. Na PS-ie to troszkę łatwiej, bo można dwa razy dołączać do znajomego. Biegniemy tutaj do kanapy, tutaj parę prób miałem nieudanych, więc wsiadamy na kanapę, sofę, włączamy TV, więc strzałkę w prawo dwa razy.
Potem trójkąt albo Y włącz TV i lewym analogiem szukamy Weasel, więc program, co może spectator, kurwa, obserwować jakiegoś gracza, takie coś. Wychodzimy z tego, więc wstecz. Wychodzimy z kanapy, wstajemy i strzałkę tutaj jakby mamy opcję strzałkę w prawo, to teraz wciskamy opcję czy start. Idziemy na zestaw początkowy listy, ale tutaj trzymam A lub X i też trzymam options i start. Trzymam to. Pierw puszczam A i X i pół sekundy później puszczam start options. Pierwszy raz zawsze tak nie wyjdzie, ale jak drugi raz to zrobisz, to możesz wtedy wcisnąć w interakcję i ona ci tam się wyskoczy. Widzicie? Tak o. Tutaj próby nieudane, bo tutaj za szybko się ruszam. Wiecie, że tutaj na PS-ie możecie używać tego wielki ten przycisk touchpad i tam palcem przy tym bierzesz i potem robisz to tutaj, ale ja wam to wszystko zaraz wytłumaczę. Na Xboxie to nie ma touchpada, więc musimy to troszkę inaczej robić i wolniej. Dlatego specjalnie na Xboxie nagrałem, bo to jest troszkę trudniej zrobić. Na PS-ie to łatwa sprawa. Chyba nie wiecie, ale z tyłu widzicie, nasza postać chodzi z tyłu, jak my się ruszamy tą strzałką, dlatego musimy to bardzo wolno robić. Tutaj też za szybko robiłem. Bo nieraz też się trafi tak, że ten akurat chcesz go obserwować, tego gościa, i akurat on wyjdzie z sesji albo jakąś misję zacznie, to czarny ekran, więc zawsze wychodzę z całkiem z tego i po prostu zaczynam od nowa. Tak jak tutaj coś się stało i nie wiem, co to było, więc wyłączyłem i od nowa. Więc stoimy przed kanapą. Mamy opcję, o, uważajcie, żeby był ten program znowu, Weasel, Weasel Channel. Sprawdźcie zawsze, bo nie widzicie, nieraz mi się przełączył. Strzałka jest opcja, żeby w prawo wcisnąć. Start online. Trzymam A lub X, trzymam Start Options i puszczam AX i pół sekundy później puszczam Options. Więc wciskam AX, wciskam Options z pauzy, puszczam XA i puszczam potem pół sekundy start. Widzicie, na Xboxie bardzo powoli idę na lewo, lewym analogiem. Na PS-ie touchpadem róbcie szybciej. Idziemy na właśnie ten domek tam, potwierdzamy, potem na nieruchomości, tutaj właśnie ten biura i bardzo powoli, o, tutaj wcisnąłem strzałkę w prawo. Poszłem na górę, strzałkę w prawo, to mnie już tam wysłało na ten Dynasty coś tam. Czekam tam 5 sekund i jeszcze raz wcisnę strzałkę w prawo i czarny ekran mi się pokaże.
Teraz jestem właśnie w tym obserwowaniu ekranie, nie? I gracze mi po lewej się zaraz pokażą. Tutaj, pyk. Teraz widzicie, mam graczy i tam jest taki oczko z krzyżykiem. Na niego muszę stanąć i wtedy potwierdzam dopiero ten Dynasty. Teraz idę powoli na dół. Widzicie, bardzo powoli. I teraz widzę znowu, że mam krzyżyk i teraz to potwierdzam też. Że wchodzę w ten. Jak ci przeszkadza ten tutaj na dole, ten GTA Online, to daj strzałkę w lewo i to zniknie. Więc idę teraz na moje biuro i znowu mam tego gościa, co ma ten krzyżyk z oczkiem, nie? I znowu bardzo powoli idę na dół, odnów. Cyk. Dalej jestem na tym gościu, więc jest elegancko. Jak on zniknie i na przełączy na innego, to szukamy na przykład całkiem innego gościa, nie? Po prostu bardzo powoli lewym analogiem ruszamy wszystko, żeby nie przełączyć gościa. I teraz szybko potwierdzamy, bo jeszcze nie mamy go. Na lewo możemy, na lewo i prawo szybko możemy ruszać, bo to nam nie popsuje glitche, tylko na góry i w dół bardzo powoli. Odnowimy właśnie nazwę właśnie biura, czy tam organizacji, kolor. Widzicie, siedzimy na kanapie, mapa nam zniknęła. Wchodzimy na mapę, interakcja, mapa nam się pojawia. Odpalamy akcję jak najbliżej areny, klubu nocnego, penthouse kasyna albo baza, chyba nawet salon gier i tam mamy darmowe elegy do stracenia. Więc na PS-ie odpalamy akcję, dołączasz do gościa, masz pierwszy komunikat, jeszcze raz dołączasz do tego samego typa, drugi komunikat ci się jak pojawi o celowaniu, to anulujesz go. Jak jeszcze raz ten sam ci się pokaże, czy na pewno chcesz opuścić sesję, to anulujesz to i szukasz kogoś innego. Na Xboxie musisz potwierdzić pierwszy i drugi zawsze anulować. Tak jak na PS-ie też drugi anulujemy. Pyk, wsiadam w auto do stracenia, daję gaz i wywali mnie bez auta. Wracam do bunkra. Bo tutaj w sumie swoje akcje mam. Robię to samo z dołączaniem, chyba każdy wie, jak ten teleport się robi, nie? Nie macie znajomych, co grają w Xboxie, to dawajcie komentarze, swój nick. Niech ludzie was dodawają, żeby zawsze ktoś grał w GTA, a żeby zawsze go można używać na teleport. Po prostu zgłaszajcie się, dodawajcie siebie, żeby zawsze ktoś był na teleport. Tutaj już mi coś nie dołączało, więc poszukałem kogoś innego. Bo tam pisało, że gra w misję, online misję, chyba dlatego.
Zaraz respimy się koło bunkra, wchodzimy do bunkra, wsiadamy w pojazd, który tam stoi. Jak ci pojazd zniknął, no to następnym razem przestaw go gdzieś indziej, odnow sesję, przestaw go gdzieś indziej. Więc wsiadamy w pojazd, wtedy tablica się zmieni na tą tablicę, co miał te Elegy do stracenia. Jedziemy do mobilnego centrum operacyjnego i wjeżdżamy, więc strzałkę w prawo. Tam będzie komunikat, że jest pełny, bo teraz jak wsiądziemy do pojazdu, to będziemy już mieli kopię. I wjeżdżamy do mobilnego, dajemy strzałkę w prawo. Oryginał się przesuwa do właśnie areny, tam gdzie ja miałem te Elegy. Tu jest kopia, cyk, potwierdzam. I jak chcesz nowo kopiować, to wszystko od nowa robimy i to na tyle. Dzięki, na razie. Yo!